Witajcie w Kuchni Wikusi. Dzisiaj robimy tort dla mojej teściowej, który ma być spełnieniem jej wszystkich kulinarnych marzeń. Zaczynamy od kleksu kremu ultra czekoladowego, bo moja teściowa kocha czekoladę, ale gorzką. Nie każdy rodzi się zdrowy na umyśle. Kto to powiedział? Żartuję, gorzka czekolada jest po prostu zdrowa, a Danuta wybiera zdrowe rozwiązanie. Biszkopt, który nazywałam biszkoptem Ferrero. Druga rzecz, którą moja teściowa kocha, to właśnie kawa. Mocna, czarna kawusia. I teraz już lecimy na grubo z tym kremem czekoladowym. Jest tak ultra czekoladowy. On nie chce wyjść, kurde. Mało tego, że nie chce wyjść, to jeszcze wygląda jak jakaś kupa. Fajnie wygląda. Słuchajcie, nie dajmy się pozorom. Chrupka śliwka w czekoladzie. To nie brzmi jak spełnienie marzeń mojej teściowej. Brzmi. Nusiu, proszę cię, nie zaprzeczaj, bo mi teraz się serce złamie. Ja jestem idealną synową. Bo ja do tej chrupeczki specjalnie gotowałam te śliweczki. Soku z cytryny, kardamonie, cynamonie. Mm, mm, świetne. Druga warstwa biszkopciku, kremiczek. Lecimy teraz z frużeliną śliwkową. No po prostu poezja. I to będzie nasza lawa w środku. Mm, świetne. To mnie na tą frużelinę namówi, żeby jej tyle dawać. Przyznajcie się, się nie obrażę, ja nie jestem, wiecie, pamiętliwa. Tak dorwę w swoje ręce, ludzie. Ostatni nasączony blacik ląduje na górze. Wszyscy się teraz modlimy, każdy do swojej bozi, żeby to się udało. Patrzcie, on się rozjeżdża mi. Która czarownica wzięła, urok rzuciła? Już musiał to całą noc trzymać, tak?
Taśmą izolacyjną w koło.
Trzyma się. Ludzie, kochani, dobra, trzyma się. Nieważne jak, ważne, że działa. No to do jutra do ozdabiania.